No cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny, trzeci, ostatni jakby, jeśli chodzi o lokomotywy, unboxing. Jeszcze będzie jeden unboxing wagonów, które pojawiły się wraz z lokomotywą Bosphorus Express. To będzie czwarty, ostatni unboxing jako komentarz do filmu, który był przejazdem właśnie na makiecie tych trzech pięknych składów plus lokomotywy manewrowej. A więc do, do jakby sedna sprawy. Lokomotywa manewrowa, która no, wiele tam nie manewrowała na tej makiecie, ale <laughs> kiedyś na pewno jeszcze nieraz wystąpi w różnych filmach. E, oczywiście jest to przeróbka. Tak jak mówiłem, każda z tych trzech lokomotyw, które prezentowałem, łącznie z tą, to przeróbka lokomotywy manewrowej, w tym przypadku B R trzysta czterdzieści cztery, która nosi w Bułgarii numer, to jest tak zwana seria pięćdziesiąta druga. Jest to przeróbka modelu Piko Expert, tak jak widzicie, o numerze pięćdziesiąt dziewięć czterysta dwadzieścia. Zobaczmy, co nam tutaj Piko Expert w tym przypadku dał. Pudełka i opakowania omawiać nie muszę. Standardowo, jeśli chodzi o lokomotywy manewrowe, mamy tutaj folię, która nam umożliwia łatwiejszy dostęp. Mamy tutaj jakieś jeszcze zaślepki, jakiś sprzęg dodatkowy, ponieważ mamy również zamontowany tylko jeden sprzęg do tej właśnie lokomotywy. I oto sama lokomotywa, lekko nawet postarzona, też w tym charakterystycznym takim czerwonym, wiśniowo-białym i tutaj szary na dachu kolorze typowym dla linii właśnie bułgarskich. Troszeczkę, o tutaj, tak jak widzicie, te paseczki. Mm, bardzo ładna lokomotywa manewrowa, pięćdziesiąta druga seria o numerze trzynaście kropka zero B D Ż, tak jak to powinno być, logo bułgarskich kolei, tak, z przodu piękne światła, proszę bardzo, podwozie jak podwozie, Piko, ale to, co jest bardzo piękne w tym modelu, to te wiązary tutaj właśnie przy kołach. No oczywiście, tak jak widzicie, są to, jest to lokomotywa manewrowa, więc jest krótka, jest fajna, jakieś detale dość takie kruche, tutaj te, te tutaj takie i tutaj też taki bolec jest jeden. E, także bardzo, bardzo takich detali bogactwo. No i oczywiście jest to konwersja mojego przyjaciela Iwana, tak samo jak z szóstej serii w tym malowaniu. Jest to druga lokomotywa bułgarska w tym malowaniu, która jest prawidłowo, prawidłowo wykonana, więc Kilka zdjęć na pewno i to tyle w tej prezentacji. Myślę, że lokomotywa naprawdę zasługuje na uwagę. No, życzę Wam udanego dnia i zapraszam do obejrzenia kilku zdjęć właśnie tejże lokomotywy manewrowej. Cześć!